Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj gramy sobie w Bedwarsy na Coxcrafcie. Dzisiaj gramy na 11 lobby. Możecie mnie znaleźć na 11 lobby lub na 14. Akurat w poniedziałki jestem na... W poniedziałek jestem na jedenastym, piątki i w... piątki i w, w, w sobotę jestem na jedenastym, a w pozostałe na czternastym. Więc możecie zbić, popykać ss -y i być szczęśliwi. Żyćkiem. Nie no, te ty ty są odklejone od świata realnego. jak duży. Jak słyszycie dźwięki klawiatury i was wkurza to przepraszam, ale no co to za są. Ja odcinek postaram się zrobić tak 8-9 minutek. 3 diamenty nauki. No. i też czasami będą się pojawiać i będą informacje. Jak coś. Będzie informacja, że kiedyś, że na jakąś godzinę, w, jaką, w jakiś dzień może się pojawić live. Nie jestem przekonany co do tych live'ów, bo jakby mm, Nie zawsze mam czas je robić. bo czasami nie mam czasu lub będzie coś, że nie mogę. Chęt! No co za śmieć się wziął na youtubera. Nie klolcops123 jak coś. Padajcie na Discorda. Yy, yy. Jestem na kanale youtuberzy. Też wam dam linka. Nie w opisie, tylko w komentarzu. Będziecie mieli linka przypiętego. Jak oni się wyrażają. Muszę do typów napisać, bo chyba nie ogarniają życia. Po <śmieniu> Przejdźmy iść, Ten jaki wariacik. My co rasujemy? Jaki to? jest? Jak, jakiego knoka on mi dał? Hm? To jest mi poważne. Muszę chyba zainstalować antykno na antykno. I anti antykno sobie wziąłeś. No nie, zostawiają mnie! Nie podoba mi się to. du razie chwilę. E widzowie, nie wiem nawet kiedy ja tu zapauzowałem. Widzowie, tu się tyle już stało, że ja nie mogę. Айдет типа под бич. Розвали. Роз... То Нет, она мало хапка. Нет, як, Не. як Не. у меня ударил? ten śmieci No choć teraz nabite No co? Od czy nie pasuje? No chodź e, spadłem Nice Ale go zabiłem moi drodzy. Tu się tyle stało, a ja zapomniałem, że ja zapauzowałem Nie mogę ja, ja normalnie jestem odklejony. <ścoughs> Szczerze mówiąc. Jakbyście chcieli pogadać bijcie na, w bicie na mojego DC, link yy, yy, w komentarzu przypiętym. Chyba... Dobra. Nie trzeba kopiować. To sam ja nie wiem. Ode mnie, ode ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie, są słabe. Ten jak to zielony leci naprawdę ciapier nie go gdzie ty widzisz zielonego hm? coś ci się przewidziało ty teraz chyba Bez jaj, on jest taki głupi. On dołem nigdy tutaj do nas nie podejdzie. Zbłam. Chodź tu. Nie ma to tamto, teraz masz przerąbane. Typie Chodź tu. Nie ma to tamto. Wiem, że ja się buduję jak jakiś Nie no, co za chyba i No to masz. nie, ty, ty nie idziesz. Musiałem sobie wrócić palce, bo, bo woda na niego skapła. Mam tego palce, bo mi się tak wydaje tylko. Woda. Ty, oni mają pułapkę. Ty, ale kity. Ty jest dobry ten misiek. Raz, Co Co to za nich? Obry kurde. Mir, -bir. Mir -bir. Ale Ez teraz z pytanie będzie. To jest easy winek, widzowie, robimy to. Nieważne, że to trwa już 11 minut. Wiecie, jak stare na jakaś długa jest. No nie, bo ja się z typem nie biłem. Nie, no za śmierć, Dobra, kończymy, moi drodzy, odcinek. Pamiętajcie, gdzie mnie znaleźć. No, to my zobaczymy Discorda. Hmm. So so land. Dobra. To by było by na tyle. i pa jestem aktualnie na 11. kurde poczekajcie chwilę jestem na jedenastce jak coś to ja cały czas po użyceniu tego filmu będę tutaj więc jak ktoś chce zagrać no to jajcie na kopsap lub ssap ja tutaj jestem And check thanks Not right.